Hejka widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj gramy sobie w rysowanie. A dokładnie właśnie w grę w Robloxie, gdzie rysujemy. Aktualnie trwa jakaś runda, więc <laughs> muszę chwilę poczekać. Ale w sumie teraz za te kilka sekund będziemy oceniać rysunki innych graczy. Więc co? Mm, jeszcze dwie sekundki, jeden. Dobra, i teraz będą jakby jabłka na rysunkach i musimy je właśnie ocenić. O, to jabłko jest naprawdę bardzo ładne. To w sumie czwóreczka, bo zawsze może być lepiej. Bo jak widzicie, właśnie oceniamy od jednego do pięciu yy, rysunki. O, to też bardzo ładne. No, tu też damy czwóreczkę. Czemu nie? I tu też możemy właśnie kupować jakieś na przykład zwierzęta. Jak widzicie, ja mam aktualnie myszkę, ale mam jeszcze inne zwierzęta. O, no to takie też ładne. Dajmy na razie trójeczkę. No i mamy tu zwierzątka, jakieś ulepszenia, ale to za robuxy, monety też. Efekty mamy tutaj już za pieniążki. I to jabłko też bardzo ładne, no trzy. Tutaj co jeszcze mamy? Motywy, co to? A, tu za robuxy właśnie możemy kupić temat, jaki ma być następny. O, ładne, no czwórkę, takie zwykłe, ale właśnie ładne. I teraz co? I w sumie chyba... A, emotki jeszcze są. W sumie jakąś może emotkę? Nie, dobra, niektóre są za drogie. O, i właśnie teraz kto wygrał? O, to jabłko. Uważam, że naprawdę zasługuje, że jest naprawdę bardzo ładne. No i tutaj, jak widzicie, mamy wyniki. Kto miał pierwsze, a kto piąte miejsce. I też ile kto jakby gwiazdki ile dostał. Ja akurat gwiazdek mam bardzo dużo, bo prawie trzy tysiące. Jak tutaj można zobaczyć. Ja już jestem na poziomie wykwali- wykwalifikowany artysta, więc no dużo w tym grałam. A cztery tysiące to będę utalentowany, więc no fajnie. W sumie tutaj o, nad moim nickiem widać. Mam taką słodką myszkę. <laughs> O, dobra, zaczynamy rundę. Ciekawe co będzie. I co mamy? Autoportret, czyli mam narysować siebie. Okej. Trzeba najpierw kolor skóry. O, coś w tym stylu, taki różowy. Też jestem raczej bardziej blada, więc w sumie może być. Okej. Takie coś. Nie wiem, jak mi wyjdzie, bo mamy trzy minuty tylko. Mogę sobie też to przybliżyć. O. Dobra. I oczy rysujemy.
Dobra. Ojej, trochę dłużej mi wyszło, ale trudno. O. Tu. Ojej, ale brzydkie mi wyszło. Mogłam lepiej narysować. Ja mam takie zielone oczka, więc zrobię jakieś zielone. Nie, to źle wygląda. No trudno, już nie, nie zdążę zmienić raczej. O, <laughs> dobra. Wygląda tragicznie, ale jeszcze brwi narysuję. O. Okej. Tu. I nosek jakiś mały. O. Usta by fajnie było, żebym miała. Okej. Mm, tak średnio wyglądają. Nie zdążę już ich nawet pomalować. Yy, dobra. <laughs> Wygląda to strasznie, ale okej. Mam brązowe włoski. Uj. Okej. Coś w tym stylu. O, wydaje mi się, że ładnie wyszło. Okej. Takie coś. Tu właśnie włosy. Okej, jeszcze noszę okulary, więc bym okulary musiała jakoś narysować. Chyba to mi nie wyjdzie. Dobra, chociaż... No, dobra, niech będzie. Mogę je poprawić jeszcze na chwilę. Okej. O. Dobra, będzie chyba. O, i tu. Jeszcze taka... O. Dobra, no powiedzmy, że wyszło. Żebym tu skórę sobie zrobiła, ale nie da się to poprawić. O. Nie, nie wyszło. Okej. No, usta nawet chyba sobie nie pomaluję. Ja rzęs nie zrobiłam. Powinny być rzęsy jeszcze chociaż. To jakoś wyglądało. Tu od dołu też. Okej. Jeszcze drugie oko, żeby rzęsy były chociaż. Z rzęs. Tak średnio. O. Dobra, uznajmy, że wyszło. Hmm, no, tak średnio, ale okej. Mogę tu, o, tak jakoś dorysować. No i chyba, no średnio wyszło. Mogłam dużo lepiej, ale i tak wydaje mi się, że jest ładnie. Choć ja powinnam mieć jeszcze trochę dłuższe włosy. Co to jest? Piesek. Ładny, ale no jednak to nie jest autoportret, więc dam trzy. O, buźka. Nie jest to autoportret dokładnie, ale no dobra, dam trzy, bo tam był piesek. No jednak, no jest buźka. No jest.
<laughs> Dobra, no to jest autoportret, ale no dam no dwie gwiazdki, no jednak no, tak nie wyszło do końca ładnie. Niestety. O, widzę, że ktoś miał dobry zamysł, więc dam trzy. Nie ma twarzy, ale nawet jakby była twarz, byłoby naprawdę ładnie. Ktoś pisze, nieważne. O, jest moje. Te kolory jakoś tak wyblakłe się stały, nie wiem czemu. Ale no, raczej ładnie, no nie wiem, jak to powiedzieć. No, tak średnio mi wyszło. Właśnie oceniają teraz osoby mój rysunek. Ładne. Ładne. No, no w sumie też trzy. I nie ma mnie na podium, no trudno. No, ten pies. Nie wiem czemu, ale okej. Aha, jestem na szóstym miejscu? Dlaczego? A, bo ja dawałam gwiazdki, no a pewnie każdy daje po pięć, po jednej gwiazdce każdemu. No cóż, tak to wygląda. Kolejna runda. Aligator. Ojej, to będzie pewnie bardzo trudne do narysowania. No ale postaram się jak najlepiej to narysować. Najpierw zrobię taką, o, dżunglę właśnie. Taka, że wiecie, tak i właśnie, nie wiem, jak to nazwać, tak dżunglowo, czy to aligator, czy coś. O. Takie może ciemne niebo. O, że noc jest. W oddali. Pięknie. Tu mogę właśnie, o. I jakieś gwiazdy. Taki pojedynczy, dobra. Yy, niech będzie... O, właśnie jeszcze muszę aligatora przecież zdążyć. Szybko woda. Ja nie zdążę zrobić aligatora. Dobra, nie wyszła mi w ogóle woda, ale trudno. Dobra, rysuję tego aligatora w tym. Dobra, wygląda to y, tragicznie. Nie, nie wyszedł mi jak miał. O Jezu, jakie za duże oko. Dobra, takie. Może nie wiem, będzie to miły aligatorek. Miły aligatorek, tak, tak. Jeszcze może jakiś taki nosek, nie wiem. O! Czy wyszedł? Nie. <laughs> Y, no. Mm, mm.
No, tak średnio bym powiedziała, że jeszcze też czy to może jakieś takie opale zrobię, nie wiem. Czy on sobie tu pływa, czy coś. O, nie wiem, tak pływający aligator. Dobra. Nie wiem, czy tu mogę jeszcze jakieś, nie wiem, pnie, o, pień. Mogę pień narysować. O. Jakieś pnie tu mogą być. Nie wiem, czemu pnie rysuję, ale okej. Niech będzie. Dobra, no, chyba nie będzie. I tak wydaje mi się, że jest nawet ładnie. Okej, mamy zieloną plamę. No, no, dam na jeden. No niestety, no jakby to nic nie przypomina aligatora. O, no już lepszy. No, dam może na trzy. Nie, y, nie, nie zdążyłam kliknąć, zagapiłam się. Nie, dobra, ten no ładny, dam na trójkę. Dobra, <laughs> bardzo ładny, ale tam nie zdążyłam, o nie. Trudno. O. Uroczy, na dwa. O, jest mój, tylko te pnie są jakieś, nie wiem, czerwone, dziwne, ale okej. Wyglądają dziwnie te pnie, no ale no trudno. O, jak wygląda trochę jak jaszczurka, więc dam dwie gwiazdki. Jak też dajemy oceny, właśnie pieniążki dostajemy. Mam już siedemset ich. I mnie oczywiście nie ma. Pewnie będę znowu na szóstym. A nie, teraz na piątym. O, proszę. Ciekawie. <laughs> Myślałam, że znowu będę na sumie siódmym, bo teraz siedem osób. Ale no najwidoczniej jestem na piątym. O, jak widzicie, <laughs> zmieniłam sobie tego peta na takiego słodkiego kotka. Mam jeszcze świnkę. O. Oraz, czekajcie. Mam jeszcze małpkę. I mam... Oj. Nie, nie zdążyłam. Nie trudno. Mm, dobra, zwierzę. Nie, nie chcę królika. Kota, dobra. Yy, bug, czyli rysujemy. Powiedziałam, co znaczy i znaczy to błąd. Aha. Death Spider, czemu pająka? Dziwne. No dobra, jak tam napisał pająk, to pająk. Nie umiem rysować pająka.
Ach, dobra. Nie wiem. Chyba najpierw narysuję coś tego typu, o. Wyjdzie, wyjdzie, obiecuję wam, że wyjdzie pająk. Tylko muszę zdążyć to narysować. Ale to jest za mały ten yy, pędzel. Muszę grubość bardziej tego pędzla, dobra. To będzie, o, takie coś. Będzie ładnie, <laughs> mówię wam. Mam nadzieję, że zdążę moją wizję artystyczną narysować. Nie wiem, dobra, niech już będzie takie coś, co narysowałam. To o, jakby będzie podłoga. To będzie pajęczyna, będzie, będzie pająk. Tylko czy ja umiem rysować pajęczynę? Myślę, że nie. Więc narysuję o. Takie coś, o. Nie, to wygląda tragicznie. Miała być pajęczyna. Dobra, może jeszcze zdążę. Mam czas. Okej, teraz będzie... O, nie no, to powinno być bardziej okrągłe. O, o. To wygląda y, dalej tragicznie, ale trudno, już nie, nie zdążę zmienić. O. Jakiś tu krzyżyk na przykład. Tu jakieś takie o. Dobra, niech będzie pajęczyna i mały pająk. Chociaż takiego mały nie będzie. Przybliżę. Dobra, o. I jego nóżki. Niech tu nie wiem, ma te takie o, ząbki swoje. Dobra, niech ma oczy. Ząbki jeszcze. O. <laughs> Dziwny ten pająk, ale trudno. Że o, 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 oko. Narysuj mu oko. O. Taki trochę zezmar, <laughs> trudno. No i tak niech będzie, już nie będę nic z tym zmieniać. Okej, tu mamy liczbę chyba dwa. Dobra, więc jeden. Aha, że to takie okej. Dobra, będę dawała każdemu jeden, bo jestem ciekawa jakbym, wiecie, jakbym, na którym miejscu bym tak była, no nie, bo każdy zawsze właśnie w tej grze daje sobie tak jeden. O, to jest ciekawy błąd. Nie wiem, co tu pisze. No, no jeden, no każdemu dajemy teraz jedynki. I będzie to ostatnia runda, w którą teraz gram. O, jest mój piękny pajączek. Nie wiem, gdzie tu jest błąd, bo nie ma, ale może ktoś doceni pajączka i tą pajęczynę brzydką. Nie wiem.
Ja nie wiem, co tu piszę, ale no jeden. Każdemu daję jeden, żeby zobaczyć po prostu, jakie miejsce bym miała tak naprawdę i czy umiem rysować, czy nie. O, ale ładne. Ktoś pewnie myślał, że to Ladybug, że to jest Biedronka. Ale no ładne. No dałabym tu dwa, ale no. Chcę jednak zobaczyć, czy właśnie ten ludzie dają sobie tylko jeden, czy też dają po jakieś trzy, chociaż cztery. Tu nie wiem, jaki błąd, ale okej. Jakieś kartki z napisem, nie wiem jakim. I kto wygrał? Aha. No, czyli ja nie wygrałam. Ale wydaje mi się, że tu są jakieś, wiecie, koleżanki, że po prostu grają takie podobne, no nie? Nie wiem, ale jestem oczywiście na siódmym miejscu, nawet jak każdemu dałam jeden. No, trudno. Czyli umiem albo nie umiem rysować. Nie wiem. Chyba ta gra nie oceni. Ale co? Zasubskry- zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i co? Widzimy się chyba w kolejnym odcinku. Możecie mi napisać w komentarzu, czy umiem rysować, czy nie. Pa! Do zobaczenia w kolejnym odcinku.